Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i dzisiaj zamierzam zostać najbardziej poszukiwanym więźniem na JAIL SMP. No dobra, ale czym w ogóle jest JAIL SMP? Jest to serwer SMP, gdzie cała akcja toczy się na terenie więzienia. Oczywiście są różne sposoby, żeby z niego wyjść, ale tego dowiecie się już w tym filmie. Moi drodzy, ten tryb jest dostępny tylko na moim serwerze craftcube.pl. Więc jeżeli chcecie wygrać rangę na moim serwerze, zostawcie w tym momencie lajka, bo jak wbijemy 3000 lajków, to zrobię więcej takich filmów. Zasubskrybujcie kanał, oczywiście z dzwonkiem oraz w komentarzu napiszcie swój nick, to będziecie mogli wygrać taką rangę. No dobra, ale jaki miałem w ogóle plan? Moi drodzy, moim planem było zostać najbardziej poszukiwanym więźniem na JAIL SMP. A żeby to zrobić, musiałem zrobić kilka naprawdę ciekawych rzeczy. Pierwszą z nich było, moi drodzy, zabicie zwykłych szarych więźniów, po to, żeby zdobyć właśnie status poszukiwanego. Dobra, moi drodzy, jestem na JAIL SMP. Jestem aktualnie w mojej celi. Tak ona wygląda, no nie ma tutaj nic niesamowitego akurat. Moi drodzy, pójdźmy sobie po prostu na War PvP. Jeżeli ja tutaj będę, to będę mógł sobie, że tak powiem, zrobić status poszukiwanego więźnia. No dobra, ale co wtedy? Zwykły status poszukiwanego więźnia dostaje się wtedy, gdy się zabije zwykłego gracza. Ale moim celem było zostać najbardziej poszukiwanym więźniem. Przez co miałem zamiar zabić najbardziej bogatego gracza na serwerze, żeby złożył na mnie zlecenie. A dlaczego on musiał być najbardziej bogatą osobą? Ponieważ zlecenie polega na tym, że jeżeli ktoś ciebie wkurzy, możesz wystawić za niego nagrodę, za jego głowę. Na przykład 10 milionów, jeżeli ktoś go zabije. Dobra, moi drodzy, jestem na War PvP. Mam generalnie dobre w miarę itemy. Już widzicie, że ktoś mnie tutaj próbuje zabić. I dobra, zabijam go i tak jak widzicie, został mi wbity już status poszukiwany więzień. Po śmierci tracisz itemy. Ponieważ, moi drodzy, tak jak to wygląda, tak jak widzicie zresztą, jak to jest napisane. Boże, ile to jest w ogóle osób i wszyscy się na mnie rzucają, same Steve'ki. Ja pierdzielę, co jest? Dobra, ej, to jest, moi drodzy, niezły plan, tak szczerze, bo w tym momencie sobie farmię na nich siano. I do tego jeszcze, moi drodzy, no raczej ktoś się może zdenerwować, że ja zabijam tyle ludzi, na przykład jakiś policjant może na mnie, tak jak mówię, złożyć to naprawdę bardzo ciekawą ofertę. Ja pierdzielę, to jest osób, masakra. Tak jak powiedziałem, poszukiwany więzień traci itemy i ja pierdzielę, tu jest jakiś ziomek, który nie jest za bardzo dla mnie miły. Oj, w ogóle nie jest dla mnie miły. Czemu on ma takie dobre itemy? Ja nie mogę zginąć, bo wtedy stracę status poszukiwanego więźnia. Znaczy, stracę itemy, bo mam status właśnie taki. Dobra, zabijmy sobie tego ziomka. Oni w ogóle wszyscy nie tracą generalnie itemów, bo są, tak jak mówię, no zwykłymi więźniami. Dobra, sobie zawiniemy stąd i gdzieś się po prostu schowamy. Dobra, moi drodzy, udało mi się uciec. I teraz w ogóle trzeba sprawdzić, kto jest najbogatszym graczem na serwerze. I ziomek ma 910 milionów. Tak szczerze, on by mógł na mnie stówkę wydać. Dobra, moi drodzy, udało się. Generalnie ktoś bardzo się na mnie wkurzył i ustawił na mnie zlecenie. Znaczy, tylko mi to tak mignęło na czacie. Znaczy, jakby słyszałem jakiś dźwięk, że... Bo jest taki dźwięk, jeżeli ktoś ten... Czy jakie jest na mnie zlecenie? 50 milionów za moją głowę? Skąd ci ludzie mają takie pieniądze? Dobra, moi drodzy, skoro jestem najbardziej poszukiwanym więźniem, potrzebuję jednej pewnej rzeczy, a są nim, moi drodzy, diamenty. Kupimy sobie, moi drodzy, po prostu diamenty w sklepie, z tego względu, że jeżeli ja sobie w tym momencie kupię, to mogę zakupić sobie przepustkę na wolność. Tylko nie będzie to takie fajne, ponieważ jeżeli zakupię sobie tę przepustkę i kliknę w tym momencie prawy przycisk myszy, normalnemu graczu wyświetla się GUI, jaką klasę chcę sobie wybrać. Czy chcę zostać mordercą, policjantem, czy zwykłym graczem. Ja, moi drodzy, nie mam tego wyboru, ponieważ jestem poszukiwanym więźniem i jeżeli kliknę teraz prawy, to zostaje mordercą automatycznie. Moi drodzy, postanowiłem, że jeszcze bardziej zdenerwuję kilku graczy i napiszę bardzo ciekawą wiadomość. A będzie nią: używajcie przepustek i próbujcie mnie zabić. Kto mnie zabije, zgarnie 50 milionów dolarów. Moi drodzy, no jest grubo w tym momencie. Ludzie się już do mnie tepają w ogóle, więc dobra, nawet niektórych mogę tepnąć. Mam tu kilka rzeczy, więc raczej powinien sobie poradzić. Aha, tylko że najprawdopodobniej oni nie byli na wolności. Ej, tepnął się do mnie jakiś gracz, Dominik. A, no i on był więźniem, czyli nie miał przepustki i go tepło od razu. Dobra, kilku graczy się do mnie tepło, moi drodzy. Niestety żaden z nich nie ma wciąż przepustki. Więc ich po prostu cofa do więzienia. No niestety, moi drodzy, bez przepustki nie dacie rady mnie, że tak powiem, zabić. Spróbuję zrobić, moi drodzy, jakiegokolwiek base'a, ponieważ no mam tylko godzinę, żeby je było im jeszcze trudniej mnie wysnajpić, ponieważ bardzo łatwo mnie znaleźć. Spytacie, dlaczego bardzo mnie łatwo znaleźć? Ponieważ każda osoba, która użyje przepustki i wybierze klasę policja, dostaje automatycznie kompas, który namierza mnie. Z tego względu, że jestem mordercą, a policjanci mają za zadanie wybić wszystkich morderców. Dobra, mam jakiegoś tutaj już basika. Dobra, no jakoś to powinno być. Gitara, no zobaczymy. Cały czas się do mnie tepają jak coś gracze generalnie. W sumie fajnie byłoby ich tepnąć, tylko najprawdopodobniej dalej żaden z nich nie ma żadnej przepustki, więc i tak ich chyba stąd wywali. O nie, dobra, on ma, on ma, on ma, on ma. O kurde, czy on zginie? Altował i zrobił otera, no nie wierzę. On nie ma żadnych w sumie itemów. Dobra, użyję łódki. Lecę, lecę do niego, lecę do niego, wyrąbane. Let's go, co ma być, to będzie. No fuck, wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu, wariacie. On już wie, że ma przerąbane najprawdopodobniej. On dalej, co on robi, ty? Najgorsze jest to, że ja tam nie ustawiłem set home'a. O fuck, skoczył na mnie, skoczył na mnie. Nie, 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 nie uciekniesz. Wariaciku! Zabiłem go! No ale nie stracił itemów niestety, bo jest po prostu no zwykłym, zwykłym graczem. Czekam, czy będzie tu jakiś policjant z krwi i kości, który serio rzeczywiście będzie chciał mi coś zrobić. I ten kostu znowu do mnie przyszedł i znowu chce się ze mną bić. <laughs> I znowu go zabiłem, ale lamus. Ej, dobra, słuchajcie mnie. O kurde, to jest jakiś netherite'owy. Netherite'owy i to jest jakiś policjant. Dobra, próbuję, próbuję. O kurde, on się, moi drodzy, będzie pocił na mnie. Tak mi się wydaje. Dobra, próbuję coś mu zrobić. O fuck, o fuck, o fuck. Dobra, leży, let's go. Dobra, ej, tak szczerze, jestem przekonany, że zaraz ktoś się bardzo, bardzo na mnie zdenerwuje. Moi drodzy, moi drodzy, jakiś czajnik do mnie przyszedł i mnie wyfarmił. On może latać, bo on ma ten magiczny kill-off. Ej, dobra, ej, ten policjant, on mnie jest w stanie zabić akurat. No jeżeli on może latać sobie i takie rzeczy odwalać, spróbuję się do niego jakoś dostać, ale boję się, że to może naprawdę, naprawdę źle się skończyć. Ten policjant chyba... Aha. Naprawdę on poszedł? Nie, no nie wierzę. Ty, ten czajnik gdzieś on tu cały czas lata. Przed chwilą go widziałem, ale ja nie wiem, co on... Gdzie on jest w ogóle? O fuck. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Nie wiem, jaki cudem to przeżyłem, ale przeżyłem. To jest jakiś inny gracz w ogóle. Wikso! O fuck, dobra, to jest policjant. To jest policjant krwi i kości, na którego czekałem. I który niestety będzie bardzo łatwo mógł mnie zabić najprawdopodobniej. Ja pierdzielę, co on tak biega? Ej, fuck. Fuck! Fuck! O fuck!
Dobra, tak szczerze ledwo to przeżyłem. Dobra, on mi koksa. Nie no, widzowie, jak ja mam... Dobra, teraz mam przerąbane. Teraz ja już wiem, że mam po prostu przerąbane i ani trochę mi się to nie podoba. On mi, moi drodzy, normalnie rozwala, nie? Bije mnie ten czajnik. Walony czajnik, zgiń czajniku. O nie, dobra. Nie, nie, jest śmierć. Została śmierć w tym momencie. Wixo otrzymał nagrodę za głowę gracza ZenciaK 50 milionów. Wszyscy piszą w tym momencie na czacie co, GG i tak dalej. Ja pierdzielę. 50 milionów. No dobra, straciłem wszystko, straciłem itemy. 50 milionów za moją głowę wyparowało tak naprawdę. Nie mogło to się tak skończyć. Więc postanowiłem, że zrobimy największe polowanie, jakie jest możliwe na JAIL SMP. Tylko nie na otwartym świecie, którym dosyć ciężko mnie znaleźć i może to naprawdę trochę zająć, ale w samym więzieniu, a dokładniej w sercu samego więzienia. Tam, gdzie więźniowie mordują innych więźniów. Pierwsza osoba, która mnie zabije, otrzyma dodatkowe 20 milionów, czyli naprawdę bardzo dużo. Dobra, moi drodzy, przygotowałem sobie itemy, jakoś nie za dobre i chyba jednak wezmę trochę lepsze. Dobra, moi drodzy, teraz jest jakiś potencjał. Idziemy, moi drodzy, na Warp VP i napiszę na czacie po prostu, kto mnie zabije na Warp VP dostaje 20 milionów. Chcę, żeby tu była największa, moi drodzy, wojna i największy bunt w więzieniu, jaki może być. A żeby jeszcze bardziej zwiększyć ilość osób, postanowiłem, że wyślę globalną wiadomość. A czym jest globalna wiadomość? Jest to wiadomość, moi drodzy, do wszystkich graczy na serwerze. Czyli do 2000 osób online napisałem, że jeżeli mnie zabije na Warp VP ktoś, dostanie 20 milionów. Dobra, moi drodzy, tak jak widzicie, kto mnie zabije na trybie JSMP1 Warp VP dostanie 20 milionów zenciak. Zaraz tutaj będzie naprawdę bardzo grubo. Moi drodzy, czas zacząć polowanie. Dobra, wyskakuję. Let's go, zróbmy to, moi drodzy, zróbmy to. Nie wiem, co tu się może w tym momencie wydarzyć. Wszyscy już za mną biegną. Jestem warty walony 20 milionów, widzowie. Dobra, ej, jest to naprawdę grubo. Ja pierdzielę, dostaję gruby, gruby wpierdziel. Nie wiem, kto mnie zabije, naprawdę nie mam pojęcia. Ja pierdzielę, przecież ja zaraz ginę, zjem koksa. Patrzcie, ile tutaj jest osób! I każdy próbuje mnie zabić. Każdy tak naprawdę, no chce po prostu jakkolwiek sobie zarobić pieniądze, a najłatwiej jest po prostu w tym momencie mnie zabić. Dobra, nie wiem, ile jeszcze wytrzymam, tak naprawdę no już nie zostało mi za dużo, nie mam już koksów. Sytuacja jest też, że tak powiem, krytyczna, ale zabijam jeszcze, zabijam, zabijam i próbuję. Koks, znowu koks, ty! Randomowo koks. Tak naprawdę tutaj chyba o koks nie powinien się martwić, tylko bardziej o Seta, który jest na bardzo słabym już wyczerpaniu. Dobra, uwaga, jem ostatniego koksa. O nie, o nie, jakiś elita mnie bije. Oj, to nie jest fajna opcja akurat. Ktoś z tych ludzi, moi drodzy, z tych wszystkich w tym momencie ludzi dostanie 20 milionów dolarów. Dobra, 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 uspokójcie się, panowie. Ej, ja nie wiem, kto mnie zaraz zabije, ale o kurde. Dobra, wytrzymałość Seta jest na zerowym poziomie w tym momencie.
Dobra, padła mi bania. Padła mi bania, widzowie. Fuck. Nie, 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 powiedz, że nie Wixo. Powiedz, że... Zabił mnie Wixo. Ja pierdzielę. Moi drodzy, w tym momencie daję Wixowi 20 milionów dolarów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, zero. Znaczy razem 7. I tym sposobem został jednym z najbardziej najgroźniejszych graczy na JAIL SMP i w więzieniu. I teraz was proszę, jeżeli wejdziecie na ten tryb, składajcie hołd Wixo. Znaczy no, miejcie na niego dużą uwagę. Dziękuję za odcinek, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, wbijajcie CraftCube'a, to tyle, cześć.